Teraz jesteśmy z córą na szybkim wypadzie. Wyszedł cały nabój. Troszeczkę pordzewiały. Dzisiaj jest Dzień Dziecka, więc super znajdka. 1916 rok. Czyli co to by było? Pierwsza wojna światowa. Później wrzucę jakieś lepsze zdjęcie do tego. Tutaj wyszedł pogięty kolcok. Siemano poszukiwacze skarbów. Dzisiaj znajduję się w miejscu, w którym poszukiwałem już wielokrotnie. Lecz wczoraj podczas spaceru wyszedł cały nabój z 1916 roku. Miejsce jest obiecujące i godne przeszukania. Tu widać, że są jakieś pozostałości prętów. No i jest łuseczka. Zbita spłonka. RP. Również RP, czyli produkcja z tego, co wcześniej znalazłem. Tylko ta jest 1922 rok już. Nie jest calakiem. Tutaj był bardzo słaby sygnał. Jednak postanowiłem go kopnąć. Jest gdzieś tu. Nie wiem, co to jest. Chyba jakaś miedziana mini rurka. Tutaj zaraz obok bardzo wysoki sygnał. Zamykający prawie skalę. O, a tutaj pełno bobków jakichś króliczych.
Nie. O, co to mamy? Coś ładniejszego, patrzcie. Jest piękny krążek z piękną patyną. Ciekawe, co to jest, od czego to jest. Po raz kolejny zamykający skalę sygnał. I po raz kolejny takie coś. To jest miedziane, tak? No po raz kolejny to samo. To jest dość głęboko pod tym mchem, więc wydaje mi się, że to nie jest żadna świeżynka, ale co to jest? To wygląda troszkę jak dla mnie jak coś, jakieś wieczko od zamknięcia czegoś. Później poszukam w internecie, może mi się uda coś znaleźć. Po raz kolejny coś zamykającego skalę. I po raz kolejny to samo. Nie ma tu żadnych znaków na tym. A teraz wyszło takie coś. Ale to mi się wydaje jakaś zabudowa po kablu. Nie wiem. A tutaj jest ładny sygnał. 80, troszkę niżej. Troszkę niżej niż ostatnie. No i to jest po prostu taki miedziany drut.
Teraz wyszło takie coś. Ze względu na to, że wychodzi tu naprawdę bardzo mało sygnałów, kopię też żelazo. To jest, nie wiem, jakiś ala gwóźdź, który został po prostu tak wykrzywiony, żeby zostać tak wbitym. Tak mi się wydaje. Zobaczcie. Skorodowane oczywiście dziadostwo. Jakąś historię na pewno ma. A tutaj patrzcie. Kawałek kraba. Od szczypiec. Pewnie jakiś ptak przyniósł. A teraz taki ciężki kawał jakiegoś żeliwa wyszedł. Coś ala stópka od takiego żeliwnego piecyka. Coś w ten deseń. Pokazuje, że tu dalej coś jest od tego. O, patrzcie. Jest. Nawet z jakimś tym 9,9. Więcej nie widzę, bardzo ciężkie to jest. To jest jakiś żeliwna część od czegoś. Teraz wyszło takie coś. To jest inne niż te wcześniejsze. Właśnie wam nawet pokażę. Dalej, to jest aluminiowe. Patrzcie, ile wyszło tych części. Teraz wyszło takie coś. Takie coś. Możliwe, że taki śmietnik, ale tak w dość dziwnym miejscu ten śmietnik. Ładny sygnał po drugiej stronie jakby. O, co to jest?
Od kurka od kranu? Co ty myślicie? Mosiężne jest. Zabiorę. I kończymy wykopki. Dzisiaj niedziela. Wy pewnie wszyscy macie wolne. A ja muszę iść do pracy. Zaraz wam tu rzucę podsumowanie rzeczy, które dzisiejszego dnia udało się tutaj znaleźć. Proszę was bardzo. Miedziucha. Te rzeczy mnie ciekawią. To, to, to. No i w sumie nic więcej tutaj nie ma ciekawego. No jest łuska też produkcji RP 1922 ze zbitą spłonką, czyli to jest tej samej produkcji co ta 1916. To też bardzo ładnie biło, ale to jest jakiś aluminiowy coś tam. No najbardziej to mnie ciekawi. Wstawiłem na grupę. Zobaczymy, może ktoś będzie w stanie to zidentyfikować. No i ciekawe, co to jest. Dla mnie to troszkę jak nakrętka jakaś od kranu. Wygląda starodawna, ale co to jest? Pewnie okaże się z czasem. Siemano poszukiwacze skarbów. Dzisiaj idziemy z młodą. Jak widać, jesteśmy we dwójkę. Idziemy sprawdzić tutaj teren, na którym podczas II wojny światowej miało być tutaj niedaleko lotnisko. Jesteśmy na Brensholmen. Ostatnio wrzuciłem ciekawą historię, którą znalazłem w internecie na temat Brensholmen i dość ciekawie. Zapraszam na mojego Facebooka. Tam możecie przeczytać tą historię. No i już tutaj od razu z samego brzegu wyszedł kolcok. Tylko że ten jest strasznie taki skorodowany, bo metalowy.
Czasami podsumowania wyglądają tak, kilka łusek, reszta śmieci. No i teraz jest już późniejsza godzina, bo jest, proszę ja was, 18:14. Trochę popadało, pokropiło, ale jesteśmy po drugiej stronie naszej miejscóweczki i idziemy jeszcze z młodą przed spaniem troszkę polatać. Ja wziąłem wykrywacz. W końcu robi się zielono, choć jeszcze tutaj na rączki. Przejdziemy sobie przez kałużę. W końcu zrobiło się tak pięknie zielono.
Blam, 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 blam.
Blam. Młoda mówi blam na wszelkiego rodzaju cieki wodne.
Wow.
Lunęło ładnie w tym czasie, jak tu wjechaliśmy. Ja nie wierzę w ogóle w to, że ktoś tutaj rozwalił to mrowisko. A tutaj pełno dzieciaków namiotowało. Zobaczcie, patyki powrzucane, te kamienie jakieś, masakra. Przede wszystkim to powinno być w edukacji norweskiej, że takich rzeczy się po prostu nie robi i tyle. A nie to, że nie wiem, uświadamiają dzieci, że mogą płeć zmienić. Niech najpierw uświadomią dzieci, że mrowisk nie powinno się niszczyć. Ale z tym mrowiskiem to mnie normalnie zdenerwowali. Masz wiaderko. Zaraz będziemy cali mokrzy. Kurde, nie łuska, tylko zaś polmos. Już tyle polmosów dzisiaj nawaliłem. Grubo. No, na deep mode widzę, monetka wyszła dość głęboko. Nic starego, 1972. Znaczy nic starego, starsze ode mnie to już stare. No to nie ma źle, fajnie. Fajnie, że jeszcze na deep mode takie monetki wychodzą. Łuska S P131 36 S gwiazdka. Czyli 36 rok najprawdopodobniej.
W domu sprawdzę coś więcej o niej. Ogólnie podlinkuję wam stronkę, na której sprawdzam łuski. Znaczy, sprawdzam na wielu stronach, ale ta jest jedna z lepszych i moich ulubionych. Tu najprawdopodobniej jest jeszcze jedna. Zaraz to zobaczymy. Jest. Patrzcie. Praktycznie to samo, tylko że już rok 37, S gwiazdka i P151. Mogę domniemywać tylko, że była to ta sama osoba strzelająca, prawda? Czy to coś pomoże? Ale postaram się im tam trochę tego wrzucić. Chodź, idziemy, pomogliśmy mrówkom. Dzisiaj rodzinny wypad na obiad. Na naszej jakże dobrze wam znanej miejscówce. Gotujemy właśnie ziemniaczki. Obóz rozłożony. Moja kobita tam w oddali sobie kopie, wykopała przed chwilą depozyt dwóch monet. No, to już jest jakiś sukces. Teraz już jej stamtąd nie idzie odgonić. Teraz będziesz kopać cały czas. A ja co, no, zostałem kurą domową i muszę tutaj dbać nad ogniskiem i pilnuję młodej i razem robimy obiadek. No, znalazłaś deser. Deser to po obiadku dopiero, dobrze?
Co to?
No, lizaczka po obiadku dopiero zjesz, co?